Ale waria. Witam w dzisiejszym odcinku. Tata coś tam wymyśla za robotę, ale wykiprujemy dwie przyczepy i przygotowujemy jedną przyczepę pod światła LEDowe. Będziemy wymieniać z żarówkowych na LEDy. Ale co, no odjedź, bo oparłeś na tym, na słupa. No i co zrobiłeś? Dobra, jest! No, teraz ma zajęcie, podnieś. No, do góry. Do góry. Podjedź. Do góry. Wepchaj. O, cofnij. Dobra, jest. Dobra. Co ty robisz? Dawno nie jeździł, musi sobie pojeździć. To i z powrotem. Okno. Mhm. Będzie trzeba wysprzątać.
Nie da rady jednak tego opuścić.
Czego?
Już się dowiadywał, żeby opuścić e, kabinę o te klocki piętnaście centymetrów, to zbiornik paliwa trzeba zmieniać.
Nie? Na mniejszy.
Na mniejszy, dokładnie. To mówi, to się zastanówcie nad kosztami.
Bo pewnie zbiornik będzie dużo kosztował. Taka wymiana.
No pewnie. Cały zbiornik musi zmienić na tym, co z niską kabiną.
To...
Dlatego ta kabina jak poszła do góry, to z, wypełnili, wstawili większy zbiornik paliwa Żeby większy zapas był. Nie wiem, ile tutaj wchodzi teraz do tego.
Tankowaliśmy, ale nie wiem, czy to było na rezerwie osiemdziesiąt litrów. To może sto dwadzieścia ma zbiornik.
To na pewno sto dwadzieścia, a tamten może ledwo sto, albo tamten może mieć z osiemdziesiąt wtedy.
No.
Tak.
osiemdziesiąt dwa i pół Przemek powiedział.
No on przecież dzwonił do nich i, z, i chciał zlecić im yy, i się dopytać, co jest grane, bo by się obniżyło o te klocki, nie? O te tutaj.
No tak.
To i tutaj się wszystko te, to mówi zbiornik paliwa, gdzie on tam jest, z tyłu. No to musicie zbiornik paliwa z AdBlue, mówi, wymienić na ten mniejszy.
Mhm.
I mówi, jak chcecie, ale mówi, to trzeba nowy, a koszty, mówi, są, to nie kosztuje tysiąc złotych. Dobra.
Dobra, będziemy przyczepy wysypywać. Bo przedtem yy, łupaliśmy z przyczepy, a do łyżki niepotrzebnie sobie tak sypaliśmy, bo przecież można było przerzucać, a potem łyżką podgarnąć. Co? Kula. I została nam na, na, i na działce nam została chyba już jedna przyczepa, nawet nie cała. I wjeżdżamy z rębakiem. Pewnie z rębakiem będą trzy cztery dni robienia, tylko że tu później będziemy składować, bo na początku chyba przyczepy pójdą do Przemka. Co?
To już kurwa słamocze jakaś blacha.
Ale to od tłumika!
No?
To tłumik!
No to weź tam, no kurwa, da rady
Byś, będziesz musiał podjechać pod warsztat, odkręciła się śrubka.
Olej musimy zmienić i filtry pompy dziesięć godzin za dużo.
No. To dzisiaj?
Tak? No to się stało.
Co, nie jedzie? Tam trzeba przykręcić, bo blasz odkręciła się śruba. Dawaj. Dobra. Czekaj, bo tam są podczepione dwu...
Ale ja myślę, że to kurwa na tył chyba nie bardzo, co czy jak? Pójdzie?
Poszłoby chyba. Czekaj, weź cofnij. Dobra, czekaj. O, weszło. Podjedź!
Odczepiłeś?
Podjedź na chwilę, żebym klocek wyciągnął z pierwszej. Dob- Dobra? Dobra. O, no to będzie dzisiaj wymiana oleju w ciągniku.
Do przodu! Dobra! Jedź! Bolce odczepiłem! E, chyba ta przyczepa będzie miała wymieniane światła. Bo któraś jest z tych przyczep ciągle awaryjna, kierunkowskazy zanikają, czy tam światła. Masa ucieka, mi się wydaje, bo jak się załącza kierunkowskaz, to wszystkie lampy migają. Trzeba zobaczyć w końcu, która to. No to niepotrzebny motor był.
Nie wiem, myślałem, że może.
To co, odnieść go do warsztatu? Ona?
Tak, to.
Wiesz?
Tak, to się zaciska i tak trzeba ułożyć. Widzisz? Ono jest na styk. I teraz patrz. Widziałeś?
Mhm.
No. Teraz trzeba nie pierdzielić.
Chyba będzie.
Połóż trochę na butniku.
Tak.
No, nie na głowę mi nie nalej.
Tutaj też będziesz czyścił to górne, czy nie?
Co?
To, co odkręciłeś, będziesz czyścił z tego oleju, czy nie?
Nie. O, A nie ma co. To jest czyste.
Ciepły.
Dobra.
Wylać tam co, nie? Do zbiornika.
No weź to wylej. Tak. Czekaj, poczekaj, trzymaj to.
Do kartonu trzeba to.
Tak.
Ty smar... wlewasz i co? I będziesz smarował tą muszelkę, tak? Czy co tam jest?
No, musi być. A teraz trzeba iść po olej. Tu jest O-ring, tam jest. Daj tu połóż tutaj.
Mhm.
Trzeba zakręcić, nie?
No.
Śrubę. Olej zabrać. Chyba więcej jak pięć nalałeś.
Lekko więcej.
Trzeba wiedzieć, żeby było szesnaście litrów. Trzy takie piątki. No i dobrze. Dobra.
A, to ty tam wejdziesz. Już
Się pierw się ładnie załapać. O, dobrze. To jest zamiennik porównywalnej klasy John Deere'owskiej, jest Agro J D, a teraz jest Agro D M.
Dyny.
D, D N, no D N teraz jest.
Ny. Ny Norbert.
O, i bierzemy i dobrze jest. Nic się nie dzieje. Ach, ach. Idzie. Teraz w którą stronę? Odwrotnie teraz, nie? Powinno się ręcznie, ale ja tu będę widział dokręcić, żeby nie przekręcić, nie? Ale ja tu będę widział, jak dochodzi.
Fajny taki zestawik. Odpowiedni jest ten klucz do akurat tego filtra. O, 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 i już jest.
Nie mocno, ale tak jak się odpali, to się sprawdzi, czy nie cieknie.
No, i jest akurat.
Dobra.
Teraz daj mi śrubkę.
Mam ją.
Dobrze by było.
Żeby, żeby nie wpadła.
Dobrze by było, żeby nie wpadła, tak. Łowienie.
O,
A zmiana oleju jest najszybsza. A teraz na następną zmianę to już jest olej, wtedy silnik, nie, skrzynia jeszcze nie.
i skrzynia. Nie?
Skrzy-, silnik i filtry, bo filtry paliwa, znaczy paliwa, filtry, te dwa co są tam, co pięćset, a olej co dwieście pięćdziesiąt, ale wy żeście przy uparce nie patrzyli, dziesięć przewaliliście, dwieście sześćdziesiąt, a tam nie ma znaczenia.
A.
Te oleje są teraz tak dobre, wzbogacane.
Jak teraz... No, ale teraz ogólnie nawet w tych nowych ciągnikach co pięćset wymieniałem, jak w Massey'u Fergusonie.
To możesz odnieść i to będziemy przelewać. To znaczy, co tu powiedziałeś?
Że teraz te nowe ciągniki są wymieniane co pięćset godzin, tak? Olejów.
Tutaj też jest do sześciuset godzin wskazane.
Tak? No.
Według e, John Deere'a można robić co sześćset. Ja na początku jak go kupi-, kupiłem, to przecież ja robiłem normalnie co pięćset godzin.
Co dwieście pięćdziesiąt? Aha.
Przez trzy lata. Cztery nawet lata robiłem co pięćset. I nic nie wpłynęło ujemnie na, na silnik. Ciśnienie ma, oleju nie bierze. To, że tam litr, litr przez odmę sobie odparuje, litr przez odmę na dwieście pięćdziesiąt godzin, no to to już chyba każdy, kto rozumie, to powie, że to jest nawet normalne.
Przez odmę. Normalne.
No, to się, to się nie stanie, bo ta odma po prostu nie ma żadnego filtra, który przytrzymywałby z powrotem te opary oleju, tylko on przerzucony jest. Goła, zwykła rurka wyprowadzona z nad klawiatury. No ale to jest nieistotne. Ale my teraz przyszliśmy, niech jest te dwieście pięćdziesiąt, ale paliwa to nawet robią co tysiąc niektórzy, bo można by było, że rzeczywiście my bierzemy, cysterna przyjeżdża, bierzemy paliwo do dystrybutora i z dystrybutora tankujemy. Już żadnych baniek nie używamy tego, zabrudzeń unikamy, nie? Ale dwieście pięćdziesiąt olej i filtr oleju, pięćset olej, filtr oleju i dwa filtry paliwowe.
No.
A tysiąc pięćset, dwa tysiące, do tysiąc pięćset to jest wtedy skrzynia.
tysiąc pięćset, no do dwóch tysięcy max, nie? Tak, tak właśnie robię.
Wlewasz?
No i
Miarkę możesz włożyć, czy nie jeszcze?
nie, miarkę na koniec.
Wszystko tam jest zrobione? Jest.
Tak, tam to później się wyciągnie.
A, no, bo jak kopniesz, coś wylejesz.
Myślę, że powinieneś wziąć sobie yy, yy, ten, już ci przyniosę.
Co? To ja mam wlewać?
Tak, bo czekaj. Ten metalowy.
A, stolik!
No, dawaj, przechylaj mocno. No tak, żeby tu górą nie przeleciało tylko. No troszeczkę teraz to by mogły koła być wyprostowane, ale odpalić już go nie mogę. Tak, przechylaj. To jest super ta banieczka. Ona trochę kosztowała. Ja nie wiem, czy ona nie kosztowała z pięćdziesiąt złotych, ale jednak to jest bardzo dobre. Z tym, z tym od razu lejk. Jest miarka i lejek. Trzy takie piątki wlejesz, zmierzymy, dolejemy, bo tu szesnaście litrów wchodzi. O, super. Jeszcze, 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 poczekaj, bo jeszcze jest wężyk.
Ale chyba już pusty baniak, tak?
Jeszcze wężyku jest, poczekaj.
Wiem.
Poczekaj. No i teraz wężyk i do góry od razu. Ciągnij i do góry za, zawiń. Tu, o. Wytrzyj zawsze. Gdzie jest ten span? A, tamta jest na dole, dobrze, już biorę. O. I trzymaj.
Tu jeszcze trochę zostało.
Jeszcze dwie.
Teraz. A już chyba pusto się robi. <laughs>
Czekaj. Jak pusto?
No bo już pompuję i już mało co leci.
No jest, pełna, jeszcze od cholery.
Tak? To się może lekko zapowietrzyła.
Leci normalnie. No może już pompka siada. Jeszcze jedna jest w zapasie, no. Eee, zaraz mogą pisać, że a co to nie John Deere'owski olej? Tak, dokładnie Shell. Shell Rimula, te same ma specyfikacje co John Deere'owski, yy, co John Deere'owski olej. Tylko tym się to różni. No czym się różni? Ceną się różni, nie? Bo Shell robi dla John Deere'a. I beczka, kolor jest nie, zielony i cena jest inna. Pokaż, bo to coś jest nie tak.
Coś jest nie tak.
No, coś chyba pompka już siadła. Ale dopompujemy chyba te pięć już. Tak wygląda, było już koniec oleju.
A tu jest przecież, zobacz.
No, a czekaj, bo wtedy było...
Tu jest pół beczki. Tu się kończy, o.
No, bo było wtedy nadmiar, teraz jest dobrze.
Skrzynia to się kończy.
Będzie pasować. Co?
Ta rurka, ten teleskop nie był, yy, nie był do, sam, do spodu, do pół był, wiesz?
Przychylić?
Tak mi się wydaje. Widzisz?
No.
Ten teleskop, patrz, o. To jest rurka w rurce. On był do połowy. Wykręciłem, do samego spodu dałem i przy wkręcaniu dopiero on już jest teraz całkowicie do spodu. Patrz, o. O.
Teraz idzie gęsto.
Trzeba będzie jeszcze?
No jeszcze. Troszeczkę jeszcze. Jeszcze.
Nie, bo tam dolejemy, zobaczymy. Najwyżej z bańki. Skrzynia jest. To, to.
Ty nie ruszaj tak. Myślicie, że będzie padać? Mi się zdaje, że nie, bo nas omija. Jak zwykle. Ech, dobra, przykręciłem, wymiana olejów już jest zrobiona. Tata dolał litr. A ja przykręciłem blaszkę, która strzelała po całym ciągniku. Już będzie można opuścić. Nie, nie jedzie ze mną. Dobra, zobaczymy, czy coś hałasuje. No i nie ma. Nówka kunkiel już była wyrobiona. I już jest fajnie. Przykręcone. Nie wiem, tyle podkładek dali. To też tyle dałem, plus sprężynową dodałem. Ta górna słabo się trzyma, ale chyba nic się nie stanie. Ta dolna jest mocno przykręcona. To tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam i dzięki za oglądanie. Cześć.